Cześć, widzowie, w dzisiejszym odcinku odbierzemy sobie skiny Pro, te ostatnie. Czyli najpierw odbiorę tutaj, nie, żeby odebrać. O, mamy. Kozacko to będzie wyglądać. Myślałem, że mi się nie uda skompletować tego karnetu, a to taka niespodzianka. Udało mi się. Się pobiłem po dwa poziomy karnetu. Więc legendarnego sobie też ten sześć dropów. Dobra, teraz jest Colt. Tam tego. O, i dostaliśmy jakieś... O, coś. Dostaliśmy złą emotkę chyba. Dostałem tą emotkę. Troszkę słabo, bo to jest, jest czerwona, tam była fioletowa. Dobra, dzięki wam. No i teraz ostatni. Najlepszy, to jest ostatni. I oznacza, że już skompletowałem prawie cały karnet. Oczywiście są też te star dropy, ale legendarne. Jako oczywiście w przeciwieństwie do y, star dropów zwykłych w tym zwykłym karnecie. Oczywiście chodzi mi o ten zwykły, nie? Ten pierwszy. No i te, no, bug jakiś chyba, bo tam był, tam był, to jest w ogóle pomieszane. Się dziwnie zrobili. Ale jak to fajnie się prezentuje. Ja już, już skończyłem cały karnet. No i znowu ten skin do Dynamike'a, no w sumie. To się kozacko prezentuje. To pa, widzowie.